Musimy przeprowadzić badania, czy społeczność szkolna wie cokolwiek o alternatywnych metodach rozwiązywania sporów, bo niewątpliwie do takich należy zaliczyć mediację rówieśniczą. Czyli musimy zapytać wszystkich uczestników życia szkolnego, rodziców, oczywiście nauczycieli, uczniów, kadrę kierowniczą, wychowawców, no i oczywiście samorząd szkolny. Czyli bez pogłębionej diagnozy samodzielne wprowadzanie mediacji rówieśniczej nie ma większego sensu. Oczywiście kolejnym etapem jest identyfikacja potrzeb kadry kierowniczej. Pytanie jest takie, jaką wiedzę na temat mediacji rówieśniczej mają nauczyciele. Czy jest to wiedza szeroka, a może wiedzą tylko tyle, co usłyszeli w mediach. Na tej podstawie musimy zaplanować szkolenie dla kadry i opiekuna mediacji rówieśniczej.